W tym filmie spróbuję zabić trąbę powietrzną z koroną anarchii. Oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, czy mi się udało. Ja już się przedłużam, zapraszam was na anarchia.gg. Siema, dzisiaj pokażę wam, jak prawie zabiłem trąbę z koroną anarchii. I zostawcie subika z dzwonkiem, kto jeszcze nie ma, łapkę w górę i komentarz ze swoim nickiem, to wam coś wylosuję. A ja wam pokażę jeszcze, jak aktualnie wygląda gameplay na anarchii, nie? Na przykład wyjdziecie sobie za linię. Jest taki Humi 17, nie? No ten ziomek nie wyjdzie za linię. Jest na przykład ziomek w disco zbroi, on też nie wyjdzie za linię. O, wyszedł, dobra. Mamy kill od Excalibura. Pięknie. Ale patrzcie, no już nikt ze mną się nie będzie bił, nie? Więc niestety, ja bym chciał tu kogoś ubić, tak szczerze. I jak coś to tego, klipik będzie, jak prawie zabiłem trąbę, miał 1 HP. No gdzieś po środku odcinka, nie? Widzowie. Więc po środku odcinka będziecie mieli klipa, jak prawie zabiłem trąbę. Teraz spróbujemy kogoś jeszcze sobie zabić, nie? Tak szczerze. I jak coś, widzowie, jak ktoś się zastanawia, czy kupić łuk Arcus Magnus, nie? I jak ktoś wie, jak on działa, to chłopaki, już wam mogę pokazać, jak działa ten łuk. Już wam pokazuję, patrzcie, macie taki łuk, nie? Na przykład macie 0 szybki Piotruś, nie? Dajecie mu pierwszego hita za pół, potem dajecie mu znowu za pół, potem za 1, potem za 2, potem za 4 i potem za 8 HP dajecie mu hita, nie? To jest tak szczerze moim zdaniem giga OP łuk, bo wystarczą 3 osoby dosłownie i ziomek, 3 osoby strzelają ziomka z łuku tego i ziomek po prostu pada, bo nie ma co zrobić, nie? Tak szczerze. Dostaje 3 strzały po 8 HP, ma na przykład 20 HP i pada, nie? Więc tak szczerze ten łuk Arcus Magnus powinien moim zdaniem z 500 koła kosztować minimum, bo jak on kosztuje, ile kosztuje? 320 koła aktualnie, nie? To jest tak szczerze bardzo mało i myślę, że się opłaca w niego inwestować, bo powinien raczej podrożeć. Dobra, zobaczmy, tutaj nie ma nikogo przed linią, zobaczmy, co się dzieje po drugiej stronie linii. Może akurat kogoś tam spotkamy, ale wątpię tak szczerze, żebyśmy kogoś spotkali, nie? I pamiętajcie, widzę, żeby subika zostawić, bo subik jest bardzo ważny, nie? Bo wtedy macie powiadomienia o live'ikach i właśnie, zapraszam was na codzienne live'iki na kanale, tak czasami są o 14, czasami o 18, czasami o 21, nie? Zawsze macie praktycznie powiadomienie na Discordzie, kiedy są live'y, więc polecam wbić na Discorda mojego jeszcze. Macie link w opisie do Discorda. No i widzicie, nie? Widzicie, jak wygląda gameplay na Anarchii. No nikt się nie bije dosłownie tutaj, no jedynie nie wiem. Nawet jakbym się jakoś z tego łuku poszaleć, jakby mnie z miecza bił, to i tak by się nie bili, bo ten łuk jest tak OP. Dobra, no to chyba zapraszam was do obejrzenia klipa, jak prawie zabiłem trąbę. Dobra, idziemy sobie, może kogoś znajdziemy, nie? Może się uda kogoś znaleźć tutaj, fajnie by było. Zobaczmy, może tutaj ktoś będzie. Jest. Sebuś! O kurde, dobra. Seba tam jest, co ten Seba tam robi? Kopujemy się na niego. O kurde, ej, może coś Ana ma, oby miał Ana. Czy tylko nie zobaczył, czekajcie, muszę to zrobić jakoś na chillku. To tak, dobra. Dobra, jest ze sobą, żeby nikt się nie wkopał na mnie. Pięknie.
I tak, dobra, wkopujemy się na niego. O kurde, wpadłem, dobra, żyję. Sebuś, Sebuś, co ty kraftujesz? Seba, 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 gdzie tu uciekasz, bracie? Koksa zjadł, on ma koksa, o kurde. Ty, no to jest problem, nie? Mamy problem ogólnie. Jezu, to nie mój dzień chyba. Nie umiem trafić go nawet. Dobra. Kurde, zamurował się. Ja mam jak sobie kilo właśnie, bo stanąłem Ana, żeby mieć kasę, nie, no nie. Seba, gdzie tu uciekasz? Jak on nie nie no, oby nie trapował. Dobra, ale go zabijemy, mamy Ana spodnie. Ana spodnie to jest 7 koła do przodu. Byłoby Ana kilo w końcu. Dobra, może się uda nam go zabić. On będzie uciekał. Czekajcie, kobeby. O, łuk mam, dobra! Mam łuk jeszcze ten nowy. Z tego eventu Halloween. Ten event Halloween to serio fajny był nawet. Dobra. Łukiem. O kurde, wpadłem do lawy. Łuku go trzeba. Jeden hit, drugi, trzeci. Jezu, czwarty. Nie mogę trafić. Dobra, dostał. A, zadałem mu 8 AP chyba zadam, dobra. Dobry ten łuk jest, OP ten łuk. Kopiesz do... Ej, nie, do góry się kopie. Dobra, teraz będzie problem. Ja mam tyle go tu mówię, no muszę go hitnąć. Nie dostał! Znoga! Dobra, hitnąłem go. Na szczęście, dobrze, że nie zdogał. Do wody wpadł? Dobra, z łuku. Nie udało się, dobra. Lecimy za nim. Trzeba go dogonić. Ale będzie kilek, Jezu. Ano spodnie. Tak, dobra. I z łuku go. Czekajcie, mam pomysł. Wezmę go do kobłęba. Tak. Z łuku teraz. Dobra. I z łuku go ładuję. Pół HP. Jedno. Dwa. Cztery. Osiem. Dostał. Jezu, jaki ten łuk jest OP. Ja zawsze wiedziałem, że on jest tak OP. Dobra, teraz go trzeba ubić z tego miecza. Wodę postawił, dobra. Tak go biję. Że tak dam radę. On już pada chyba. On już pada, on ma panikę, Piotr Sebuś. Chyba panika chyba już jest. Seba, gdzie ty uciekasz? O kurde, co ty pomyliłem se. Mam cię? O, mam cię, dobra. Seba, ale oddasz, Seba. Chodź tutaj. Kurde, nie pod siebie, co ja robię? Kobeba dostałem, dobra. On mnie kobeby stawiać. Ej, Seba jest mocny, nie? Chyba to z tymi spodniami jest mocny, tak szczerze. Mamy go w kobebie, dobra. Co tu kobeba postawił, jaki agent, ty. Seba. O kurde, obsydian dostałem, no to teraz jest problem. Dobra. Skopałem obsydian, kopiemy się za nim do góry. Dobra, mam go. Leję go, leję go. Pada, pada. Nie wiem, co się dzieje, nie wyrabia już. Dobra, mam go w kobebie. Łuku? Łuku go może... Ej, łuk nie działa, zepsuł się łuk mi. O co chodzi? Dobra, gonię go. Ale się muruje pięknie jak liną. Czy tam... Ej, łuk mi nie działa. A działa, dobra, jednak pięknie jest.
Ale dostaję z łuku. 4 HP teraz, prawie. Dobra, kopiemy się do... O kurde, nie ten slot. Do góry się kopiemy. Mam cię, Seba, mam cię, Sebuś, gdzie ty uciekasz? Od szefa. Sebuś, to na anarchii jestem, a ty uciekasz ode mnie jeszcze. Co ty sobie myślisz, Seba? Seba, ty już pan... Wodę? Kurde, Seba jest mocny jednak. Seba, no nie uciekniesz mi, no. Seba, nie masz szans ze mną. Seba próbuje, nie? Ważne, że próbuje chociaż. Seba nieźle se próbuje uciec, nie? Seba to jakiś pro player chyba. Ta Minecrafta jest. Seba! Zamurował mnie, mocny jest. Ale Seba, ty zaraz padniesz, Seba, no spokojnie, gdzie ty? Gdzie ty, Seba, uciekasz, człowieku? <laughs> Ale Ej, wodą! Kurde! Kopać nie mogę. Nie ucieknie chyba. Dobra, mam cię, Seba, mam cię, Seba, co ty myślałeś, Seba? Od topie nie uciekniesz, gracza. O, i Seba leży, dobra, pięknie widzę, tak to się robi, nie? Tak się killuje właśnie ludzi na anarchii. Teraz zobaczymy, co miał. 20 sekund antyloga. A no, może miał całego anaseta wokół, albo shulker z jakimiś itemami. O kurde, jakbym miał takie itemy. Ale na spodnie to też ładnie oddał. Oby na spodnie był, oby połatek nie wziął, nie? A na spodnie, proszę. 8 sekund, 7, 6. Tyle go goniłem, tyle itemu zmarnowałem na niego. 3, 2. Ale ten łuk serio jest potężny. Jakby nie ten łuk, chyba bym go nie zabił. Co na spodnie? Co na spodnie? Dobra, big jackpot, big jackpot, widzowie. Tak to się robi, właśnie tak się zabija na anarchii ludzi. Siema, jeśli wam się podoba odcinek, to możecie zostawić łapkę i subika z dzwonkiem. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich formatów odcinka, czy jakieś inne odcinki. I pozdro dla was, nie? Zostawcie subika, elo.